Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Jan Niewęgłowski. Powracamy z transmisją z Baltic League 2013 Ketrzyn do pojedynku Karol Skowerski i Tomasz Wendicki. Karol Skowerski już oglądany wcześniej w poprzednich pojedynkach tej grupy. Obydwa pojedynki Karolowi udało się zwyciężyć. Jest to grupa ósma. Karol Skowerski oczywiście z Polski, reprezentujący barwy Nosanu Galeria Echo Kielce, na co dzień mieszkający w Kielcach. Gra z Tomaszem Wendickim, zawodnikiem także z Polski, reprezentujący barwy ósmej Bili Gdynia. Przypominam, że gramy do 5 wygranych partii. Dla Karola jest to ostatni pojedynek grupowy. Jak na razie 5-1 zwyciężył Cyrykał Uladziasi z Białorusi. 5-0 pokonał Waldisa Kleinhofsa z Łotwy, a Tomasz Wendicki jak na razie pokonał Waldisa Kleinhofsa z Łotwy. Jest to jego drugi pojedynek. Tyle jeżeli chodzi o poprzednie pojedynki obu panów. Ja powrócę tutaj do wydarzeń na stole. Oczywiście pierwsza partia przy stole w tej chwili Karol Skowerski, który ma snookera, ciężkie zagranie do wykonania w tej chwili. No i bardzo, bardzo dobrze to wykonał. Dość bezpieczna pozycja białej względem jedynki. Jedynka, jeżeli do wbicia, no to tylko do narożnej łuzy, ale to bardzo ciężkie zagranie, nie dość, że wbicie bardzo wymagające, to jeszcze kontrola białej bili przy okazji.
Bardzo trudna. No na pewno wybijał Tomasz Wendicki tą kulę, bo widziałem, zauważyłem kątem oka, jak melduje ją do narożnej łuzy. W takim razie jest to bardzo, bardzo duża pomyłka. O, i do stołu powraca zwycięzca World Pool Masters, mistrz świata, wicemistrz świata, przepraszam, wraz w parze wraz z Wojciechem Szewczykiem. Wszystkie te sukcesy z zeszłego roku Karola Skowerskiego. Dosyć długo zastanawia się nad tym uderzeniem. Oczywiście wbicie jedynki jest formalnością, natomiast bardzo skomplikowane jest pozycjonowanie do tej niebieskiej kuli z numerem 2. No nie wiem, czy będzie zadowolony Karol z tego strzału. Dosyć w tej chwili niewygodne zagranie go czeka. Ostry kąt do cięcia dwójki. Nie sądzę, żeby tam próbował zagrania kombinacyjnego. Dokładnie będzie najprawdopodobniej zacinał dwójkę do lewej narożnej łuzy. No i mamy pomyłkę Karola. Zobaczmy to jeszcze raz. Tak, dokładnie bila numerem drugim trafiła w rant łuzy. Około 3-4 cm pomyłki. To wystarczy, żeby łuza nie przyjęła bili. I do stołu powraca Tomasz Wendicki. Będzie próbował Tomasz Wendicki wbijać dwójkę, bardzo ofensywne zagranie. Miał ją dostępną bezpośrednio do zaliczenia. Postanowił natomiast pokusić się o wbicie. Musiał w takim razie obijać białą o górną bandę. No to się nie udało i do stołu powraca Karol Skowerski. No nie jestem przekonany, czy dobrą decyzję podjął zawodnik reprezentujący ósmą Bilę Gdynia. <clears throat> Może go to kosztować no przynajmniej tą partię.
Nic nie wskazuje na to, żeby Karol odszedł jeszcze od stołu przed końcem tej partii. Szóstka do środka. Lekka tutaj cofeczka. Dokładnie tak. Cztery kule tylko pozostają na stole. No, nie widzę tutaj powrotu w tej partii dla zawodnika z Gdyni. Dokładnie tak. No. Idealnie rozgrywa to podejście Karol Skowerski. Już nic nie powinno stanąć na przeszkodzie do skończenia tej partii. Idealna pozycja do kuli z numerem 10, która jest już w łuzie. Mamy 1-0. Zapraszam Państwa na krótką przerwę.
Sponsorem relacji jest firma Brześć, producent pieczywa cukierniczego. Na relację zaprasza Mac Marketing, dystrybutor zestawów bilardowych.
Jesteśmy z Państwem ponownie w partii drugiej pojedynku Karol Skowerski, Wendicki Tomasz. Rozbijać będzie Karol Skowerski. Przypominam, że rozbicie naprzemienne. Ależ dynamiczne rozbicie w wykonaniu Karola Skowerskiego. Proszę zobaczyć, ileż mocy włożył w to zagranie i efektem tego bardzo dobry wydaje się być układ na stole. O ile dwójka tutaj przychodzi do prawej środkowej łzy. Z tej kamery no nie jestem tutaj przekonany w dalszym ciągu. A Karol wysoko podnosi kij, dokładnie tak. Dwójka przechodziła, no i zapowiada się tu partia z kija. Po tym bardzo dobrym rozbiciu, no w nagrodę otrzymał Karol naprawdę, naprawdę całkiem niezły układ do zakończenia tej partii. Wykonał on 3 uderzenia, a na stole pozostało już tylko 6 kul.
Niewykluczone, że za chwilę będzie już 2-0 dla Karola Skowerskiego. Oczywiście no tutaj naprawdę, naprawdę niewiele musi Karol już w tej chwili się starać, aby skończyć ten układ. No wyjścia same w sobie bardzo proste, wbicia również teraz po siódemce, ósemka do środkowej łuzy, od razu automatyczne wyjście, wystarczy tam zagrać no delikatnie albo na stopa, zależy jaki będzie kąt, na stopa, dziewiątka do końca albo do środka, później kula z numerem 10
Next match at table number 1 in group number 4, Tankevicius Paulius, Terentiev Žygimantas. Tankevicius Terentjevs, table number 1.
i będzie już za chwilę 2-0 dla Karola Skowerskiego, no, który jak na razie przegrał tylko jedną partię.
Please take photo at your
Świetnie sobie radzi kielecki zawodnik. Wszystko wskazuje na to, że uzyska on awans do strefy pucharowej z pierwszego miejsca. 2-0 dla Karola Skowerskiego i zapraszamy po reklamach.
Ketrzyn. Znajdziesz tu ciszę, spokój, znajdziesz czas na coś szalonego. Tu przeżyjesz niezapomniane chwile, odpoczniesz, zabawisz się, dotkniesz ręką historii. Odpłyniesz myślami, uniesiesz się w przestworza, zakochasz się. Ketrzyn. Pokochaj.
Jesteśmy w kolejnej partii pojedynku Karol Skowerski, Wendicki Tomasz. Rozbijał w tej partii będzie Tomasz Wendicki. Ja pozwolę sobie tutaj przedstawić, ponieważ mamy nowe grupy, które rozpoczęły swoje pojedynki dopiero chwilkę przed oficjalnym rozpoczęciem. W grupie szóstej Marek Kudlik no, postanowił nie być gorszy od swoich kolegów, kolegi z klubu Konrada Piekarskiego i Radosława Babicy z Nosanu Kielce, którzy wygrali po trzy pojedynki 5-0. Jak na razie Marek Kudlik dwa pojedynki 5-0, 5-0. To jest grupa szósta. Drugie miejsce w tej grupie jak na razie Oliwia Czupryńska z jednym zwycięstwem i porażką.
W grupie 15. W grupie 15 dwa pojedynki wygrał Daniel Macio, ogrywał Denisa Grabę, medalistę Mistrzostw Europy 5-0, proszę Państwa. No to spora, może nie jakaś sensacja, ale naprawdę spora niespodzianka. Szczególnie, że jest to wynik 5-0. No naprawdę wysokie, wysokie zwycięstwo młodego, utalentowanego zawodnika reprezentującego barwy i do ślubu PL Kielce. Wygrywa on także drugi swój pojedynek 5-2. Sebastian Batkowski, kolejny zawodnik, który chyba postanowił wszystkie mecze wygrać 5-0 w grupie 16. 5-0 jak na razie pokonuje Kaugrusa Janisa z Łotwy. 5-0 również wygrywa z Ewą Bąk. Pozostał mu do końca jeszcze jeden pojedynek z Dawidem Tonojanem, który w tej chwili zajmuje miejsce drugie z jednym zwycięstwem w tej grupie, a ja powrócę na chwilkę, no może nie na chwilkę, zobaczymy, jak powiedzie się Karolowi Skowerskiemu to uderzenie. Powrócę do stołu, ponieważ Karol zagrywać będzie kombinację i może być to koniec tej partii. Dosyć centralnie stoi piątka z dziesiątką. Tak jest, 3-0 prowadzi Karol Skowerski w tym pojedynku. Proszę zobaczyć jeszcze raz to zagranie. 3-0 dla Karola Skowerskiego. Ja zapraszam Państwa na chwilę reklam. I jesteśmy ponownie. Karol Skowerski prowadzi 3-0. Bardzo szybkie tempo pojedynku. Ja powrócę tutaj na chwilkę jeszcze do grup. W grupie 17 jak na razie panowie Banek, Wojciech i Derek Marek prowadzą z identycznym bilansem jedno zwycięstwo, 0 porażek, w małych punktach 5-1.
Kilka grup rozpoczęło się dopiero około 20 minut temu, dopiero pierwsze pojedynki. Także tam jeszcze wszystko możliwe. Wrócimy do nich w kolejnych relacjach, a ja powracam tutaj do meczu, w którym 3-0 prowadzi Karol Skowerski. Jest to jego rozbicie, więc po raz kolejny Karol ma szansę zrobić partię z kija. Przypomnijmy, że przy wyniku 1-0, kiedy to Karol rozbijał, nie pomylił się. Po bardzo dobrym rozbiciu skończył cały układ, nie dopuszczając przeciwnika do stołu. Niewykluczone, że taka sytuacja będzie miała miejsce i tym razem. Zobaczymy już za chwilę. No, w tej chwili po tym dobrym zagraniu trójki, idealna pozycja do czwórki i wszystko wskazuje na to, że za chwilę będziemy mieli 4-0 w tym pojedynku.
Państwo Trybuna Dolna. Hermanos Petris Stojałowski Michał.
5 kul pozostało tylko na stole Karolowi Skowerskiemu.
Hermanos Stojałowski, Trybuna Dolna.
Delikatnie piątka do rogu. Siódemka, postępowa rotacja po dwóch bandach. Zakręcił białą Karol Skowerski. Teraz wystarczy z ósemki delikatnie cofnąć do dziewiątki. I już za chwilę powinniśmy mieć na tablicy wyników po stronie Karola Skowerskiego 4 punkty. Po dwóch bandach dziewiątka, jedna, druga banda. Idealne pozycjonowanie do kuli z numerem 10. I już za chwilę będzie 4-0. Tak jest, dokładnie Karol Skowerski prowadzi w tym pojedynku 4-0. Ja zapraszam na krótkie reklamy. Może jakieś...
Sponsorem relacji jest Konsalnet, kompleksowa ochrona osób i mienia.
Jesteśmy z powrotem z Państwem w partii piątej. Niewykluczone, że będzie to ostatnia partia, o ile Tomasz Wendicki pozwoli tutaj Karolowi wygrać partię. No w tej chwili zagrał push, ale z tego co widzę, to jest dostępna jedynka do zagrania do narożnej łuzy, więc niewykluczone, że nie powróci już Tomasz Wendicki do stołu w tej partii w całym meczu. Tak, jedynka <laughs> już zagrana, no to chyba najtrudniejsze zagranie takie na początek. No a w tej chwili już naprawdę, naprawdę dobry układ przed Karolem Skowerskim. Świetna szansa na wygranie pojedynku 5-0. Jedną partię jak na razie oddał Karol Skowerski we wszystkich pojedynkach grupowych. W dwóch poprzednich 5-0, 5-1. No tutaj się zapowiada mocno na zwycięstwo Karola 5-0 z Tomaszem Wendickim, który jeszcze nie bez szans na wyjście z grupy, ponieważ no, jeżeli przegra ten pojedynek, to najprawdopodobniej o zwycięstwo, przepraszam, oczywiście o drugie miejsce w grupie zmierzy się on z Udzisłau Cyraku z Białorusi. No, wrócę na chwilę do stołu, bo Karol Skowerski niezadowolony z tej pozycji, jaką sobie wypracował do kuli z numerem 5.
About to select table number 6. About to select table number 6.
No znowu jakieś tutaj niezadowolenie widzę u Karola. Nie wiem, czy to tylko taka gra przy stole, takie delikatne marudzenie zawodnika, czy faktycznie coś tam jest nie tak. No, nic na to nie wskazuje, bo Karol Skowerski idzie jak burza, wbija kolejne bile. No i tylko trzy strzały pozostało wykonać prawidłowo Karolowi, aby zakończyć ten pojedynek. No nie sądzę, żeby popełnił już tutaj na tym układzie jakiś błąd, chociaż zawahałem się przez chwilę, no bo tutaj faktycznie już nie najlepszą pozycję wypracował sobie Karol Skowerski. Dziewiątka <laughs> oczywiście jest w jego zasięgu, no do niego to jest, nawet bym powiedział, łatwe zagranie, ale no delikatnie sobie skomplikował Karol Skowerski to podejście, no nic nie jest w stanie powstrzymać Karola. Świetna gra, no tutaj biała troszkę blisko bandy. Myślę, że nie powinien mieć mimo tego żadnych kłopotów ze skończeniem układu. Tak też się dzieje. Karol Skowerski wygrywa pojedynek 5-0, wygrywa również grupę ósmą i będziemy mogli go oglądać już jutro w pojedynkach fazy pucharowej. Ja Państwu na razie dziękuję i zapraszam na kolejne pojedynki już niedługo. Zapraszam.